Poród to bardzo ważne wydarzenie w, w życiu kobiety. Niestety nie każdy szpital dysponuje oddziałem neonatologii i e, oddziałem intensywnej terapii noworodka. To było dla mnie bardzo ważne, ponieważ szpital Medicover dysponuje właśnie tymi oddziałami i, i miałam pewność, że w razie jakichkolwiek komplikacji e, dziecko będzie po prostu przy mnie, nie będzie przewożone do innego, do innej placówki. Nieoceniona była pomoc pani położnej oczywiście, z którą współpracowałam. Wszystkie wskazówki, rady, podpowiedzi bardzo głęboko sobie gdzieś tam zakodowałam i w głowie, i w sercu. Nastawione byłyśmy na, na, na współpracę, także tutaj myślę przede wszystkim pomoc fachowej położnej to, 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 to rzecz nieoceniona. Dla mojego partnera najważniejsze było to, że, że mógł być ze mną podczas porodu i mógł być ze mną później po porodzie. Sprawdzając, gdzie, gdzie mogłabym urodzić swoją córeczkę, właśnie kierowałam się przede wszystkim tym, żeby, żeby byli tam profesjonaliści, żeby mogła czuć się bezpiecznie, pewnie i dlatego właśnie wybrałam szpital Medicover.